Cześć, zapraszam Was na ulubieńców maja. I chyba jestem jedną z ostatnich vlogerek, które kręcą tych ulubieńców, ale generalnie w ogóle się prawie nie zorientowałam, że już minął maj, że już jest połowa czerwca, ten czas mi po prostu tak szybko leci. Maj to w ogóle mi minął tak dosłownie, bo przez połowę prawie miesiąca mnie nie było w domu. I ogólnie tego czasu na nagrywanie mam niewiele, stąd tych filmów moich nie jest za dużo, wybaczcie mi proszę, ale no, staram się jak mogę, naprawdę. Natomiast tych ulubieńców dzisiaj kręcę z wielką przyjemnością, bo mam tutaj grupę bardzo różnych produktów. Mam nadzieję, że każdy coś fajnego sobie tutaj dla siebie znajdzie i od dzisiejszych ulubieńców, właśnie tych majowych, postanowiłam troszeczkę urozmaicić jeszcze tych ulubieńców i pokazywać nie tylko kosmetyki, ale też na koniec filmu pokazywać kilka rzeczy właśnie takich, no spoza, jakichś właśnie rzeczy niekosmetycznych, zarówno materialnych, jak i niematerialnych. Dzisiaj powiem o jednej książce, którą przeczytałam, oraz o jednym miejscu, które chciałam polecić Wam na wakacje. Tak więc, jeżeli jesteście ciekawe, co dzisiaj się tutaj pojawi, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. Zacznę od kosmetyków do kolorówki i chciałam pokazać jeden produkt, który uważam za odkrycie miesiąca. Dzisiaj taki tytuł mianuję pomadkę z firmy Catrice. To jest naprawdę moje odkrycie, bo szczerze mówiąc nigdzie na żadnych blogach ani vlogach go nie widziałam. Nie wiem, może jak któraś z dziewczyn pokazywała, ale ja odkryłam ten produkt przy okazji promocji minus 40% w drogerii Natura. I jest to balsam i tint do ust w jednym. To się nazywa dokładniej Tinted Lip Glow Balm. I jest to bardzo specyficzny produkt, produkt, którego nie widziałam u żadnych innych producentów. Wygląda to w ten sposób. Mamy tutaj pomadkę, która ma taki jasno-różowy kolor. Generalnie wygląda tak, ona jest taka półprzejrzysta, taki no właśnie balsam generalnie. Ale ta właśnie niepozorna różowa pomadka ma w sobie bardzo dużo pigmentu. I jest to balsam, ja mam go dzisiaj na ustach właśnie tuż przed nakręceniem tego filmu, nałożyłam jedną warstwę, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Jeszcze może troszeczkę się do Was przybliżę. Jest to tak, jest to balsam, który faktycznie usta nawilża, absolutnie ich nie wysusza, działa jak balsam do ust, ale jednocześnie je barwi. I to barwi je stopniowo. Tak wygląda właśnie na moich ustach jedna warstwa tego właśnie balsamu. Czy jak widzicie, że jest taki lekki różowy kolor, który wygląda bardzo naturalnie, nie jest jakiś za mocny, ale to też nie jest taki zupełnie transparentny, więc taki delikatnie zabarwione usta. Natomiast gdy położę tej pomadki kolejną warstwę i będę tak co jakiś czas dokładać, żeby sobie te usta tak bardziej jeszcze utrzymywać ten poziom nawilżenia, to te usta będą coraz bardziej różowe i przede wszystkim ten różowy pigment, który ma właśnie ta pomadka, wnika w usta. On nie ściera się tak zupełnie Jakbym przetarła usta chusteczką, tylko właśnie wnika w usta i utrzymuje się bardzo, bardzo długo, na tyle długo, że później już mogę zacząć używać takich zupełnie zwykłych, przeźroczystych balsamów, a ten właśnie pigment różowy z tego właśnie balsamu mi na tych ustach zostanie przez długi czas, więc da się bardzo intensyfikować właśnie ten różowy kolor. No i to jest naprawdę dla mnie rewelacyjna rzecz, właśnie szczególnie na wiosnę i lato, kiedy ja lubię takie właśnie lżejsze produkty trochę do makijażu, takie bardziej uniwersalne i właśnie takie tinty do ust lubię chyba właśnie najbardziej. Jeżeli chodzi o ten produkt jeszcze, to on nie jest drogi, kosztuje bez promocji koło 20 zł. Ja zapłaciłam za niego jeszcze 40% mniej, więc tym bardziej jestem zadowolona i używałam naprawdę bardzo intensywnie, odkąd go kupiłam, jakoś chyba w koniec kwietnia była ta promocja, a teraz to jest tyle, ile mi zostało, czyli zużyłam go, no nie wiem, z 1/3 co najmniej. Bardzo polecam. A jak już jestem w temacie tintów do ust, to jeszcze pokażę Wam właśnie takie typowe tinty, które już no nie mają za bardzo właściwości nawilżających, ale za to są jeszcze, jeszcze dużo trwalsze, mają jeszcze więcej w sobie pigmentu i to są generalnie tinty, które już na moim kanale pokazywałam, nie wiem, czy to było w zeszłym roku, czy 2 lata temu, ale chyba od 2 lat już co najmniej te produkty używam i za każdym razem właśnie w lato do nich wracam i za każdym razem stwierdzam, że naprawdę je uwielbiam i są bardzo godne polecenia. Tinty do ust z firmy Eveline. Tak one wyglądają. Tutaj producent zapewnia, że one mają się 16 godzin utrzymywać. To jest super long lasting lip liquid tint, dokładnie tak się nazywają. Ja posiadam dwa kolory. Ups, coś mi tu upadło. Ja posiadam dwa kolory, kolor 16 oraz kolor 17. Jak widzicie, że tutaj na tej nakrętce mamy taki niby próbnik koloru, ale no, na te próbniki tak proszę za bardzo nie patrzeć, bo zaraz Wam zrobię swatchy na ręku i zobaczycie, że one aż tak bardzo się nie różnią, bo ten 116, mimo że ma taki jaśniutki tutaj kolor na nakrętce, to wcale nie jest aż tak jasny. To jest taki bardzo fajny koralowo-różowy kolor, a drugi to już jest taki bardziej taka wiśniowa czerwień, że tak powiem. Tak właśnie wygląda ten jaśniejszy 116 i 117 właśnie, więc jak widzicie, że bardzo dużego kontrastu nie ma, aczkolwiek oba kolory są bardzo ładne. I generalnie ten kolor właśnie jaśniejszy, on w ciągu dnia ciemnieje, nabiera takiego bardziej fuksjowego koloru na ustach, więc no nie jest delikatny, ale jak nie malujemy mocno oczu, to na pewno się super sprawdzi. I właśnie te tinty bardzo mocno wnikają w usta, naprawdę ten Pigment się bardzo mocno wżera, więc są to bardzo trwałe produkty. Nie uważam też, żeby jakoś bardzo mocno wysuszały w usta. Tak naprawdę to nie wiem, to wysuszenie nie jest większe niż w przypadku takich zwykłych pomadek, więc pod tym względem też jest super. Wybór kolorystyczny może nie jest powalający, ale ja z tych dwóch odcieni, które mam, jestem bardzo zadowolona i są to też bardzo niedrogie produkty, kosztują około 10 zł czy 12, może maksymalnie 12 zł w szafach Eveline, więc polecam serdecznie się nimi zainteresować, bo naprawdę super trwałe produkty, świetne na lato moim zdaniem. Kolejna rzecz, którą odkryłam dzięki promocji minus 49% w Rossmannie. Produkt, na który wszyscy się rzucili dosłownie i ciężko było go kupić. To jest rozświetlacz z firmy Wibo Diamond Illuminator. W jednym kolorze tylko, generalnie wiem, że wszyscy na niego polowali, mi się udało w takim mało odkrytym jeszcze dosyć nowym Rossmannie w Warszawie go kupić. Tak, i rozświetlacz ma taki kolor, jak właśnie tutaj widzicie, czyli kolor taki jasno-złoty, szampański powiedziałabym. I jest to raczej kolor troszeczkę cieplejszy, chociaż generalnie moim zdaniem dla większości karnacji powinien pasować, powinien być dosyć uniwersalny. Ja go w tym momencie używam najczęściej, nawet częściej niż Mary Luminizer, ponieważ Mary Luminizer jest od niego troszeczkę chłodniejsza. A w tym momencie jestem dosyć opalona. Nie wiem, może po twarzy tego tak nie widać, bo mam dosyć jasny podkład, ale naprawdę tutaj jestem, myślę, że widać, że jestem w miarę opalona i po prostu takie właśnie cieplejsze rozświetlacze troszeczkę lepiej mi teraz pasują, a powiem Wam, że ten rozświetlacz, mimo że jestem absolutnie ciągle zakochana w Mary Luminizer i uważam, że ciągle jest ideałem, to ten rozświetlacz, który kosztował w cenie regularnej kosztuje około 10 zł, a mnie jeszcze kosztował dużo mniej, chyba z 5 czy 6, jest po prostu rewelacyjny. Nie zawiera w sobie żadnych drobinek, żadnego brokatu, tylko faktycznie daje taką ładną taflę rozświetlenia. To nie jest może aż tak... Zobaczcie, jak pięknie odbija światło. Nie uważam może, że to rozświetlenie jest tak mocne jak Mary Luminizer. Mary Luminizer ogólnie jest troszeczkę mocniej jeszcze napigmentowany. Natomiast ten Wibo jak na rozświetlacz za taką cenę z drogerii jest po prostu rewelacyjny i serdecznie naprawdę praktycznie każdemu go polecam. I ostatnia rzecz do makijażu w dzisiejszych ulubieńcach to będzie pędzel. Pędzel do makijażu z firmy Zoeva. I jest to pędzel do pudru. Właściwie to mogłabym go już pokazać w moich poprzednich ulubieńcach, ale tam pokazywałam inny pędzel też z Zoevy. Dzisiaj będzie właśnie pędzel do pudru, który bardzo, bardzo przypadł mi do gustu. Ja generalnie uwielbiam pędzle do pudru, które są dosyć zbite i które mogą mocno ten puder właśnie wcisnąć w twarz, tak wiecie, Mocno go wpracować w skórę, mocno zagruntować podkład, żeby on się nie ruszał, żeby trzymał jak najdłużej właśnie mat na skórze. I ten pędzel właśnie taki jest, on jest bardzo mocno zbity, jak widzicie tutaj nawet po przykroju on jest okrągły, ma zaokrąglone, taki grzybek po prostu, round top, tak się nazywa generalnie, ale jest po prostu niesamowicie gęsty. Przepraszam, że on jest trochę brudny, ale używałam go w dzisiejszym makijażu. Ale po prostu tak gęstego pędzla to ja chyba nie mam. To jest najbardziej gęsty pędzel, jaki posiadam, natomiast jego jakość jest bardzo dobra, bardzo dobra tutaj ogólnie jakość wykonania, miękkość włosia, czy on jest miękki, jeżeli chodzi o miękkość tego włosia, ale przez to, że on jest po prostu tak mocno zbity, to nie jest jakiś, wiecie, super taki do miziania, ale to nie o to chodzi w tym pędzlu. On po prostu naprawdę bardzo, bardzo mocno potrafi nam puder, szczególnie puder sypki, najbardziej go do pudrów sypkich polecam, właśnie bardzo mocno sobie możemy wstemplować, zagruntować podkład i szczególnie dla skór tłustych, takich jak moja, dla skór tłustych to będzie najlepsze rozwiązanie, bo wiem, że skóry suche raczej nie potrzebują aż takiego mocnego pudrowania, natomiast tłuste jak się przedłuszczają, no to wiadomo, że tak. Jeszcze ogólnie ja ten pędzel zamówiłam ze sklepu Let's Beauty w takim dużym zamówieniu i kosztował mnie jakieś, nie wiem, chyba 65 zł, więc jest to jeden z droższych pędzli, które mam, ale uważam, że jest warty swojej ceny. To jest w ogóle numer 107 Powder Polish, tak się nazywa ten pędzel i polecam serdecznie. Teraz czas na pielęgnację i postanowiłam, że pokażę Wam całą serię, którą posiadam, przynajmniej te produkty, które posiadam, z Ziai, masło kakaowe, ponieważ uważam, że to jest absolutny hit na lato i posiadam krem do twarzy, który już chyba w zeszłym roku pokazywałam na moim kanale, ponieważ już mam go właśnie ponad rok. Balsam do ciała, emulsja do ciała i twarzy, którą posiadam od niedawna, oraz przyspieszacz opalania, który od zeszłego roku już jest moim absolutnym hitem i po prostu jeżeli lubicie się opalać i chcecie, żeby ta opalenizna była bardziej brązowa, tudzież bardziej złota i pojawiała się szybciej, to po prostu musicie to mieć, naprawdę. Ja ogólnie od razu mówię, że ja nigdy nie używam przyspieszacza samego, tak na gołą skórę, bez żadnego filtru, bo wiem, jak to niszczy skórę, więc zawsze robię tak, że po prostu smaruję się wybranym filtrem, w zależności od tego, jak jestem opalona, jak jest słońce, mniejszym, wyższym filtrem, ale na to właśnie później spryskuję się przyspieszaczem i takie połączenie dla mnie działa naprawdę bardzo dobrze, bo nie poparzyłam się ani razu. Dosłownie tydzień temu wróciłam z Krety, gdzie naprawdę słońce mocno grzało, ale nie poparzyłam się w żadnym miejscu na ciele, ani nie zeszła mi skóra, jednak opalenizna jest widoczna. I właśnie to jest w większości zasługa tego przyspieszacza. To jest przyspieszacz, który przede wszystkim ma w sobie właśnie to masło kakaowe, ale masło kakaowe jest jednym z najmocniej takim działających na właśnie opaleniznę kosmetyków. Zarówno chętnie jest dodawany do właśnie do filtrów przeciwsłonecznych, jak i właśnie przyspieszaczy, jak i kosmetyków po opalaniu i bardzo serdecznie polecam, bo ta opalenizna po prostu pojawia się szybciej i jest bardziej właśnie brązowa moim zdaniem. Ogólnie miałam tak, że w jednym miejscu na ciele zapomniałam się posmarować tym przyspieszaczem i różnica naprawdę była mocna, ponieważ to miejsce, które tego przyspieszacza nie miało, po pierwsze ogólnie było troszeczkę mniej opalone, ale też było jakby bardziej zaczerwienione, a skóra po tym przyspieszaczu naprawdę pięknie i szybko brązowieje. I to jest moje ogólnie drugie opakowanie i ten kosmetyk kosztuje maksymalnie 10 zł. Możecie go dostać w Rossmannie, w Naturze i w wielu innych drogeriach. Naprawdę warto go mieć. No, a gdy już się opaliłam właśnie dzięki temu przyspieszaczowi, to sobie, tutaj akurat to może nie jest dokładnie ulubieniec maja, bo kupiłam go na sam koniec maja, dosłownie tuż po powrocie z Krety, właśnie emulsję do twarzy i ciała. Ona była generalnie w Rossmannie na półce właśnie z tymi różnymi kosmetykami do opalania i stwierdziłam, że właśnie skoro ten przyspieszacz mi się tak super sprawdza, to sobie właśnie będę używać to. I faktycznie przede wszystkim nie zeszła mi nigdzie skóra z ciała po opalaniu, co się poprzednimi razami zdarzało notorycznie po prostu, że po opalaniu dosłownie po maksymalnie tygodniu już mi schodził cały naskórek i ta opalenizna bardzo szybko znikała. Gdy faktycznie codziennie albo nawet i dwa razy dziennie smaruję się właśnie jakimś balsamem po opalaniu, tudzież właśnie tą emulsją, to ta opalenizna, to ta skóra ogólnie jest dobrze odżywiona, opalenizna się dłużej utrzymuje i koloryt naprawdę jest ładny, nigdzie mi się nie porobiły jakieś takie plamy czy nierówny koloryt, tylko opalenizna ma ładny kolor i fajnie się trzyma. A żeby utrzymać opaleniznę na twarzy i jednocześnie ją właśnie też no, zadbać o jej kondycję, no to używam sobie właśnie na noc kremu do twarzy, masło kakaowe, skóra normalna i sucha. Ja go używam absolutnie tylko i wyłącznie na noc, ponieważ jest to dosyć tłusty krem, taki bardzo bogaty, więc dla mojej tłustej skóry na dzień by się w ogóle nie sprawdził, bo bym no, świeciłabym się jak latarnia morska od rana do wieczora dosłownie. Ale jeżeli chodzi o po pierwsze odżywienie twarzy, jak i właśnie poprawienie, wyrównanie kolorytu, to jak najbardziej się sprawdza i ten krem kosztuje dosłownie grosze, chyba 5 zł, może 6 zł w Rossmannie, więc warto go mieć na lato, jeżeli chcecie się opalać. I ostatni kosmetyk z pielęgnacji, tym razem maska do włosów, maska z zamówienia ze sklepu Cotton Candy. To zamówienie już robiłam kilka miesięcy temu i tak zauważyłam, że w ostatnich trzech ulubieńcach Kosmetyki z tego zamówienia non-stop się pojawiają i teraz też pojawia się właśnie maska z firmy Alverde, która rewelacyjnie się sprawdza do moich włosów. Właśnie już mam jej dosłownie końcówkę, to opakowanie jest takie dosyć zdezelowane, bo używam jej od dłuższego czasu, już jej jest mało i naprawdę uwielbiam. Jest to bardzo mocno nawilżająca maska do włosów z aloesem i z hibiskusem. Ja już nieraz mówiłam, że bardzo lubię aloes do moich włosów, świetnie się sprawdza, bo właśnie rewelacyjnie je nawilża, takie są miękkie, gładkie i właśnie ta maska również świetnie się pod tym względem sprawdza i była bardzo niedroga, bo co prawda ona w Polsce stacjonarnie nie jest dostępna, ale w tym sklepie kosztowała, no nie wiem, chyba 12-14 zł może maksymalnie. To jest 150 ml, ale ja jej używam od 3 miesięcy i dopiero teraz mi się tak naprawdę skończyła, więc jej wydajność wcale nie jest zła, a działanie jest naprawdę bardzo mocne i przede wszystkim to jest maska, która ma bardzo, bardzo naturalny skład, bardzo dużo dobrych ekstraktów, właśnie nie tylko ten aloes i hibiskus, ale też kilka innych fajnych rzeczy, więc żadnych silikonów, sama natura i bardzo dobrze działa, więc polecam, dam Wam link do Cotton Candy w opisie. I teraz będą jeszcze dwie rzeczy niekosmetyczne, o których chciałam Wam powiedzieć. Pierwsze to jest książka. Książka, którą właśnie przeczytałam na wyjeździe do Grecji. Przeczytałam ją w tydzień czasu, taką grubość i naprawdę wkręciłam się niesamowicie. Ona ma 430 stron mniej więcej. I tak, jest to kryminał, kryminał bardzo mocno wciągający, trzymający w napięciu tak naprawdę do ostatniej chwili, tak naprawdę dopiero na sam koniec książki wszystko się wyjaśnia, wszystko się układa i tak dalej, więc naprawdę do końca nie wiemy, jak to się skończy, kto jest zabójcą i tak dalej. Ogólnie jest to książka właśnie o seryjnym zabójcy, bardzo takim wyrafinowanym, dziwne bardzo zabójstwa, właśnie bardzo ciężkie do rozwikłania, się dzieją w Nowym Jorku. No i właśnie zostaje zatrudniony z powrotem taki emerytowany, bardzo utytułowany detektyw, który razem ze swoją grupą, ogólnie jest ich trójka właśnie detektywów, próbują rozwiązać tą zagadkę. No i tam się naprawdę bardzo dużo dzieje. Naprawdę bardzo serdecznie polecam. No ciężko mi opisywać tą książkę bez zdradzania wam jakichś szczegółów. Ogólnie jeżeli lubicie kryminały, takie, które trzymają w napięciu, które wciągają, to naprawdę nie będziecie zawiedzeni. Ta książka ma cenę regularną 35 zł, ale generalnie książki często bardzo są w promocji. Ostatnio Empik ma co 2 tygodnie prawie takie wyprzedaże minus 70%, więc polecam się zainteresować. A ostatnia rzecz właśnie będzie niekosmetyczna. Chciałam polecić Wam wakacje na Krecie, ponieważ byłam właśnie w drugiej połowie maja na study tour, czyli to nie były moje takie, wiecie, wakacje, prywatny wyjazd, tylko wyjazd z firmy, gdzie zwiedzałam bazę hotelową oraz również uczestniczyłam w różnych wycieczkach fakultatywnych, które moje biuro podróży na Krecie organizuje. I powiem Wam, że ta Kreta spodobała mi się dużo bardziej niż myślałam, bo ogólnie widziałam wiele wysp greckich. Byłam na Korfu, Zakynthos, Rodos oraz Kos. Kreta była moją piątą wyspą, ale naprawdę bardzo mi się spodobała, przede wszystkim ze względu na różnorodność atrakcji, jakie tam znajdziemy, ponieważ jest to największa wyspa grecka, ona ma aż 260 km długości, więc naprawdę jest gdzie pojeździć i co zobaczyć. Wyspa jest bardzo zróżnicowana i można odkryć naprawdę przepiękne miejsca, tak naprawdę każdy tam znajdzie coś dla siebie. Jestem zakochana generalnie w wąwozie Samaria, który ogólnie miałam nie przejść w ogóle, a w końcu przeszłam jako pierwsza tego dnia, bo sobie takie wrzuciłam takie wyzwanie. To było 18 km, gdzie z wysokości 1200 metrów schodziliśmy aż do poziomu morza, ale widoki były naprawdę przecudowne, przyroda, takie totalne obcowanie z przyrodą, właśnie strumienie górskie, skały, wąwóz, przyroda, no to było naprawdę cudowne przeżycie, ale nie tylko, bo byliśmy również na Elafonisi, która jest jedną z najpiękniejszych plaż ogólnie Europy. Cudowna taka właśnie laguna z niemalże różowym piaskiem, turkusową wodą oraz druga laguna, Laguna Balos, gdzie księżna Diana razem z Karolem spędzali dawno temu podróż poślubną, z tego to miejsce jest znane, natomiast przede wszystkim widoki tam są no, zapierające dech w piersiach, turkusowa woda po prostu we wszystkich kolorach turkusu niemalże, plus przepiękna jakby góra królująca nad tą całą laguną, to wszystko sprawia, no wrażenie robi niesamowite, więc zarówno właśnie dla osób, które lubią bardziej taki aktywny wypoczynek, to właśnie polecam serdecznie wąwóz Samaria oraz ogólnie wypożyczenie samochodu i pojeżdżenie sobie po tej wyspie, bo możecie trafić na przepiękne, przepiękne miejsca, przepiękne krajobrazy, jak i właśnie dla bardziej osób szukających relaksu w pięknych okolicznościach przyrody z turkusową wodą, no to właśnie ogólnie plaże na Krecie są fajne, chociaż może nie powalające, ale właśnie Elafonisi czy Laguna Balos robią niesamowite wrażenie i bardzo serdecznie polecam. Ogólnie mamy też bardzo dobrą bazę hotelową, no każdy tak naprawdę znajdzie tam coś dla siebie. Więc jeżeli nie wiecie jeszcze, gdzie chcecie na wakacje, jeżeli ciągnie Was do Grecji, którą ja serdecznie ogólnie polecam i uwielbiam, bo to, że byłam 5 razy w Grecji w pięciu różnych miejscach, to już o czym świadczy, że naprawdę kocham Grecję i polecam serdecznie właśnie chociażby Kretę. No więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszych ulubieńców. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodobało, że każdy coś dla siebie odnalazł. Jeżeli macie do mnie pytania lub jeżeli używałyście Jakichś kosmetyków, które dzisiaj pokazałam. Ogólnie piszcie komentarze, ja naprawdę jak tylko mogę, to odpowiadam z wielką chęcią. Nie zapomnijcie też o kciuku w górę pod tym filmem oraz o subskrypcji mojego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco. No a na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego. Pa, pa!